Przez ostatnie 4 lata pełniłem funkcję starosty sanockiego. Kiedy obejmowałem ten urząd, marzyłem o tym, aby uczynić życie mieszkańców lepszym. I tak też się stało, przynajmniej w tych dziedzinach, na które miałem wpływ. Myślałem o drogach, które standardem przypominają te na zachodzie Europy. Wyremontowaliśmy ponad 130 kilometrów dróg. Myślałem o szpitalu, gdzie ludzie leczą się w godnych warunkach i mają dostęp do nowoczesnego sprzętu. Do szpitala trafiła nowoczesna aparatura, karetki, a oddział neurologii po przenosinach spełnia najwyższe europejskie standardy. Myślałem o obiektach sportowych z prawdziwego zdarzenia, na których młodzież może realizować swoje sportowe pasje. Wybudowaliśmy dwa orliki, boisko wielofunkcyjne i nowoczesną halę sportową. Teraz startuję w wyborach na burmistrza Sanoka, bo marzę o moim mieście jako miejscu, z którego nie wyjeżdżają ludzie, w którym rozwija się przedsiębiorczość, powstają nowe miejsca pracy, kwitnie przemysł, turystyka, a mieszkańcy współdecydują o tym, na co idą publiczne pieniądze. Dla mnie ważne są czyny, nie słowa. Wiem, że potrafię zmienić to miasto na lepsze. Dlatego 16 listopada proszę o wasz głos.